Witaj. Zrobimy sobie czytanie miesięczne na maj. Zaczniemy od energii ogólnej. I ten miesiąc widzę, że przynosi zmianę, która może nie być łatwa, ale jest potrzebna. Coś się kończy, żeby mogło zacząć się coś nowego. Będziesz musiał włożyć w to pracę i cierpliwość. Ale to, co teraz wypracujesz, przyniesie dobre efekty w przyszłości. A co Cię zaskoczy? Możesz nagle ruszyć z czymś do przodu. Coś, co stało w miejscu, nagle się rozkręci. Możliwe są też niespodziewane plany związane z wyjazdem, albo ktoś może Cię zaskoczyć propozycją wspólnego działania. Uważaj tylko, żeby nie pędzić na oślep, bo warto w tej sytuacji mieć plan. Na co uważać? Uważaj na nagłe zmiany lub sytuacje, które mogą Cię wybić z równowagi. Coś może się posypać, zwłaszcza jeśli za bardzo się przywiązałeś do jednego rozwiązania. I nie spiesz się. Lepiej działać wolno, ale stabilnie, niż robić coś szybko i na siłę. W miłości i relacjach to czas dojrzewania. Może kończy się pewien etap i wchodzicie na nowy poziom. Trzeba jednak cierpliwości, opanowania i też zrozumienia drugiej osoby. Jeśli jesteś sam, możesz poczuć spokój z tym, gdzie jesteś i kim jesteś. Możesz niekoniecznie mieć ochotę z kimś się spotykać. W pracy i finansach możesz mieć ochotę rzucić się na coś nowego. Zmienić pracę, zacząć coś od zera, ruszyć z jakimś projektem. Super, ale nie działaj totalnie bez planu. Ekscytacja jest dobra, ale trzymaj nogi na ziemi i nie ryzykuj lekkomyślnie. Rada jest taka, że uważaj na to, co zaczynasz. Coś nowego może się pojawić, nowy projekt, relacja, okazja, ale zanim w to wejdziesz, przemyśl to dobrze. Nie wszystko, co nowe, jest dobre na już dla ciebie. Czasem warto poczekać na właściwy moment. Daj znać, czy ta historia jest o tobie.